Stacja Brak.
Elżbieta i Zachariasz nie posiadali dziecka.
Elżbieta była niepłodna, tak jest napisane w Biblii, ale może Zachariasz był niepłodny także.
Po prostu nie mieli dziecka. W starożytnym Izraelu było to hańbą. W Polsce dzisiaj też to jest problem.
Co ósma para, czyli prawie 3 miliony ludzi, nie może doczekać się dziecka. Często jest to główny problem ich życia. Kochają się, mają ustabilizowane życie, dom, mieszkanie, pieniądze, dobrą pracę, ale nie mają dziecka.
Tak było u Elżbiety i jej męża Zachariasza. Kochali się i to bardzo się kochali. Mieli dobrą pracę, mieli pieniądze, ale dziecka nie mieli.
Cierpieli z tego powodu.
Ludzie cierpią z różnych powodów.
Kochają się, mają ustabilizowane życie, dom, mieszkanie, pieniądze, dobrą pracę, ale nie mają na przykład zdrowia.
Inni z kolei są zdrowi, też mają dobrą pracę, pieniądze, stać ich na wyjazdy zagraniczne, na odbywanie pięknych podróży. Posiadają również pozycję społeczną, wysoką, mają nawet władzę, ale czują się niekochani. Byli wiele razy zdradzeni, opuszczeni, związek im się rozpadł.
Są i tacy, którzy nie mają ani władzy, ani pieniędzy, ani w jakiejś najlichszej pracy. Dla mężczyzn bywa to poważny problem. Początek bezrobocia to często początek depresji.
Elżbieta i Zachariasz z tego powodu, że nie posiadali dziecka, znaleźli się na społecznym bocznym torze.
Czuli się wykluczeni.
Można czuć się wykluczonym z powodu braku dziecka.
Można być wykluczonym z powodu na przykład niepełnosprawności albo choroby
Można być wykluczonym z powodu braku pieniędzy i niedostatecznego wykształcenia.
lub posiadania takich czy innych poglądów, które są niepopularne w środowisku, w którym żyjemy.
Można czuć się tak jak Elżbieta i Zachariasz.
Następna stacja Gwiazda.